Wysoka Izbo! Śląski Narodowy Fundusz Zdrowia już oficjalnie przyznaje brak środków, że jest brak środków na nadwykonania w ramach świadczeń nielimitowanych i to jest nie jedyny ośrodek w całej Polsce, ale mieli odwagę, by powiedzieć dzisiaj już w oficjalnym piśmie o tym.
Pani poseł, jaki to ma związek z projektem?
Już mówię. Pani minister Leszczyna od roku nie potrafi uruchomić 3 miliardów złotych z Funduszu Medycznego na psychiatrię.
Pani poseł, jaki to ma związek?
Ale panie ministrze, panie marszałku, jest tutaj sens, proszę mi dać dokończyć. Pan Trzaskowski chce zmniejszyć wpływy do Narodowego Funduszu Zdrowia i twierdzi, że to uzdrowi ochronę zdrowia w Polsce.
Pani poseł, w swoim wystąpieniu odbiega pani od przedmiotu obrad określonego w porządku dziennym.
A tymczasem w Polsce rośnie liczba załamań psychicznych, rośnie liczba tragedii.
Przywołuję panią do rzeczy.
Uniwersytet Medyczny, tragedia w Mławie, zabójstwo lekarza w Krakowie.
Pani poseł, ponownie przywołuję panią do rzeczy.
A pani minister blokuje 3 miliardy złotych na psychiatrię w Polsce.
Pani poseł, w związku z tym, że nie reaguje pani na moje upomnienia, na podstawie artykułu 175 ust. 2 regulaminu Sejmu odbieram pani głos. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania nad całością.